Witajcie kochani na kanale Kociara Mróczka. Po tej stronie Agnieszka. Chciałabym Was zaprosić na haul zakupowy, który dokonała, dokonałam w Primarku. Kupiłam ciekawe kilka rzeczy. Chciałabym się z Wami podzielić i pokazać, co kupiłam. Oto one. Widzicie kochani? Trzy duże reklamówki. To są właśnie zakupy kupione w Primarku. A teraz będę je wy, wypakowywać, aby Wam pokazać. Takim pierwszym produktem, rzeczą, którą kupiłam, jest koszula piżama. To jest koszula nocna. Widzicie, kochani? To. Dałam za nią trzynaście euro, choć pierwotnie kosztowała dwadzieścia. Zobaczymy, jak będzie wyglądać na mnie. Przymierzę. Tak, kochani, w niej wyglądam. Taka ona jest. Fajna. Tutaj są, można zrobić trzy czwarte rękawki albo dłuższy. Hmm? No, jestem zadowolona. Przy porannej kawie stanąć, napić się, coś ciekawego obejrzeć. No, fajna jest. Dobry zakup. Jestem zadowolona. Drugim zakupem to są spodnie dresowe. Z takiej. O. Kosztowały sześć euro. Ale powiem, że jest dobry materiał. Dobry. Tak szybko nie będzie się pęczkował. Jestem zadowolona. Następnym zakupem też są spodnie dresowe. Trzecie tu. Takie. One kosztowały pięć euro.
Kolejnym zakupem jest to oto bluza dresowa. Jest taka z kapturkiem. Ten kapturek jest wiązany. Mm. Nie będę przymierzać, bo akurat tam, gdzie mogłam przejść, przymierzyć, mój mąż się przebiera. Ona y, kosztowała czternaście euro. Fajne. Może jeszcze pójdę, poszukam w tym kolorze spodni, bym miała cały dres. I tę różową bluzę. Byłyby całe dwa dresy skompletowane. Tu jeszcze mam taką czarną bluzę ocieplaną. Tutaj kożuszek jest. Do pracy. Pracuję w chłodniach, przy bukietach ręcznych. Tam jest zimno. Trzeba się trochę ubrać. Czarny, a i też jasny. Promocja trzydzieści euro, dwie, w jednej cenie dwie sztuki. To trzydzieści euro wydałam za dwa te swetry. Ten będę sobie chodziła gdzieś na miasto, do sklepu, a tamten przeznaczę do pracy. Albo sprezentuję mojej mamusi. Jak będę latem w Polsce, ją odwiedzę, to jej to zaniosę. Przyda jej się. Kolejnym zakupem było w drogerii te oto, ta oto woda toaletowa. Ona jest oryginalna. Przecena z trzydziestu euro na piętnaście. Patrzyłam, wąchałam ten zapach, nawet naprysnęłam. Przepiękny, taki delikatno-kwiatowy jest. Jest naprawdę piękny. Sekret. Replay Signature Secret. Piękne są te. Piękny zapach tych perfum. Jestem zadowolona.
Następną rzeczą, jaką kupiłam, to jest ręcznik kąpielowy. A ładnie zawiązana. Tutaj nawet taka kokardzia była. On jest bardzo taki. Do kąpieli może być. Myślałam, że będzie większy, ale nie jest. Ale wykąpać się, okryć jest. Mhm. I ostatnimi rzeczami, które kupiłam w Primarku, są to batony proteinowe w trzech różnych smakach. To wszystko, co kupiłam, co udało mi się na wyprzedaży wyłuskać. Tyle ludzi. Normalnie ludzie się kłócili, ciągle jeden drugiemu zabierał, wyrywał. No bo były te promocje nawet do siedemdziesięciu procent, dużo. Można było koszulki ładne kupić nawet za trzy euro. To jest duża promocja. Dlatego z niej skorzystałam i dlatego chciałam się Wam pochwalić, pokazać, co kupiłam. Zachęcam Was do dania lajka, do odhaczenia suba, wciśnięcia dzwoneczka, aby być na bieżąco. Chciałabym też podziękować wszystkim moim subskrybentom, jak i dzisiejszym, przyszłym. Do zobaczenia, do następnego razu. Pa!